Przed mocą Twoją się ukorzę, ale chroń mnie, Panie, od nienawiści. Od pogardy strzeż mnie, Boże.
Podobnie jak w roku ubiegłym, modlitwą o wschodzie słońca żydowskiego poety Natana Tannenbauma witamy Państwa bardzo serdecznie na Festiwalu Trzech Kultur. Impreza nasza zadań konkursu Polska dla wszystkich. Serdecznie witamy w naszym gronie.
A ja nie odmówię sobie tej przyjemności, żeby najserdeczniej jak mogę powitać gości dzisiejszego programu, e, którzy przybyli do nas z daleka, z Wietnamu. Witam panią, hmm, panią Anię, bo tak każe się tytułować, z córką i przyjaciółką córki. Pokaż się. I witam panią Aleksandrę Kulikowską, która mieszka w Polsce, a przybyła z Syberii, z Irkucka. Z córką Darią, pokaż się Daria, i synem Aleksiejem. Oddaję głos młodzieży.
Pozwólcie Państwo, że opowiemy najpierw o samym konkursie. Celem konkursu jest promowanie dialogu międzykulturowego oraz praw obywatelskich, które uczą cenić różnorodność i bronić jej jako ich ważnego składnika. W Polsce na przestrzeni wieków spotykały się różne kultury religijne i grupy etniczne. Wszystkie one, współistniejąc ze sobą przez stulecia, stworzyły niezwykłe bogactwo, bogate dziedzictwo naszej wspólnej ojczyzny. Konkurs stawia sobie za cel ochronę tej polskiej różnorodności i jest przesłaniem naszej otwartości. Polska nie tylko dla etnicznych Polaków. Jest w niej dość miejsca dla wszystkich, którzy są z Polską i z polskością historycznie związani. Konkurs adresowany jest do tych wszystkich, którym bliska jest polska idea tolerancji, otwartej dla wszystkich jest postawa obywatelskiego sprzeciwu wobec ideologii i zachowań o charakterze ksenofobicznym lub rasistowskim. Stereotyp jest bardzo, sprawą bardzo krzywdzącą, poniżającą, niebezpieczną. Prowadzi do uprzedzeń, izolacji, przemocy, prześladowań, czego przykładem był Holokaust. We współczesnej Polsce niewolni jesteśmy niestety od stereotypów. Chcemy z nimi walczyć, stąd nasza decyzja o przystąpieniu do konkursu Polska dla wszystkich.
Przystępujemy do konkursu po raz drugi. Z dumą odnotowujemy fakt, że ubiegłoroczną edycję wygraliśmy i z rąk wiceministra spraw zagranicznych odebraliśmy w Warszawie nagrodę dla szkoły w wysokości pięciu tysięcy złotych.
Z radością informujemy, że nasza ubiegłoroczna akcja poparcia dla czeczeńskiego chłopca Islama, który w imieniu rodziny walczył o zalegalizowanie pobytu w naszym kraju, zakończyła się sukcesem. Islam i jego rodzina mają prawo spokojnie i legalnie żyć w Polsce. Nie byłoby naszego sukcesu, gdyby nie ogromna pomoc Gazety Pomorskiej. Z tego miejsca serdecznie dziękujemy pani redaktor Agnieszce Romanowicz za pomoc, zrozumienie i zaangażowanie w pomoc dla małego czeczeńskiego chłopca.
W tym roku nasz festiwal nosi nazwę Trzy razy Azja. My będziemy mówić o bliższej Azji, o Izraelu i jego mieszkańcach, o mocno odległej Azji, czyli o Syberii i bardzo dalekiej Azji, o Wietnamie. Dlaczego wybraliśmy te kultury? Bo ci ludzie lub byli lub są wśród nas, w naszym najbliższym otoczeniu. Są blisko, ale znamy ich bardzo mało, wręcz wcale. Dlaczego robimy festiwal? Żeby teoria łączyła się z praktyką, żeby zaproszeni goście festiwalowi mogli zobaczyć, usłyszeć, porozmawiać, żeby te trzy kultury pokochać wielozmysłowo.
Na początek ci, którzy byli wśród nas przed wojną, czyli kultura żydowska. Klimat kultury żydowskiej wprowadzi nas duet znakomitych instrumentalistów, czyli pan Janusz Kasak i Edward Siba. Zapraszamy.
Polski poeta Adam Mickiewicz na kartach Pana Tadeusza pięknymi słowami namalował nam postać Jankiela, polskiego Żyda, patrioty, a zrobił to tak.
Było cymbalistów wielu, ale żaden z nich nie śmiał zagrać przy Jankelu. Proszą, ażeby zagrał, podają cymbały. Żyd wzbrania się, powiada, że ręce zgrubiały. Zosia podbiega i na białej dło- mu dłoni podaje mu drążki, którymi zwykle mistrz swe struny dzwoni. Drugą rączką po siwej brodzie starca głaska i dygając.
W klimacie kultury żydowskiej posłuchajmy po raz drugi utworu ze Skrzypka na dachu. Do muzyków tym razem dołączy Weronika Kołtonowska.
Sending there overnight to snow floors, blossoming me even as we gaze. Sunrise, sunset, sunrise, sunset, sweet feet lay the years. One season flowing another, leading
With happiness and tears.
Scenę uczniom naszej szkoły, którzy pod kierunkiem pani Doroty Lipowicz przygotowali program Szalom. Jest w nim mowa o kulturze żydowskiej, kuchni, zajęciach dnia codziennego, a także żydowskim kalendarzu i, co najważniejsze, specyficznym żydowskim humorze.
Dlaczego zajęliśmy się tematyką dotyczącą kultury żydowskiej? Dlatego, że jest ona bardzo ciekawa i barwna, a przede wszystkim dlatego, że jeszcze przed drugą wojną światową bardzo dużo Żydów mieszkało wśród nas. Nie sposób wymazać z pamięci ludzi, których los spotka- splatały się z naszymi. Bardzo istotne jest i to, że żyje jeszcze wielu świadków tamtych czasów. Zapraszamy do wysłuchania naszej opowieści.
Słuchajmy trzech wybranych żartów.
Żydowski krawiec uważnie mierzy materiał przyniesiony przez klienta. Ten pyta żartobliwie. <clears throat> Co, kombinuje pan, żeby i dla pana wystarczyło? Dla mnie na pewno wystarczy. Kombinuję, żeby wystarczyło dla szanownego pana.
Stary Żyd dawał do gazety nekrolog po swojej zmarłej żonie i spytał o cenę. Do pięciu wyrazów za darmo. No, to niech, to niech będzie. Zmarła Zelda Goldman. Ma pan do dyspozycji jeszcze dwa wyrazy. To niech będzie. Zmarła Zelda Goldman, sprzedam Opla.
Rozmawia dwóch Żydów. Ty wiesz co, Mojsze, ten koń, co ty mnie go wczoraj sprzedałeś, to on wziął mnie i zdechł. Na to ten drugi. Ty wiesz co, Icek? On mi nigdy tego nie robił.
Dziękujemy bardzo za uwagę.
Tym razem w tańcach przygotowanych pod kierunkiem pani Marii Znanieckiej. Tańce izraelskie są stosunkowo młode. Ich początki związane są z osadnikami żydowskimi przybywającymi do przyszłego państwa Izraela. Pierwsze udokumentowane tańce datowane są na lata tańce Haroa Haktana im Maim Maim.
Temat żydowski zakończymy kolejną melodią ze Skrzypka na dachu. Zapraszamy panów Janusza Kasaka i pana Edwarda Sibę.
Jest nie przez to, co ma, lecz przez to, czym dzieli się z innymi. To znowu słowa Jana Pawła drugiego, papieża dialogu. My dzielimy się z naszą zie- ziemią, z przybyszami z innych krajów, na przykład z Wietnamu. Co ich przywiodło do Polski i jak się tu czują? Na te i inne pytania odpowie na pewno nasz gość, pani Hm Tra Di Minh. Może wymowa nie jest idealna, lecz chodzi o panię Anię, Wietnamkę ze Świecia. Rozmowę poprowadzi pani Hanna.
Aniu, a teraz przechodzę do Was, do naszych gości. Aniu, przedstawiłaś mi się, że masz na imię Ania, ale tak naprawdę powiedz nam, jak masz na imię?
Imię Trần Thị Minh Hương.
O matko, powiedz jeszcze raz.
Trần Thị Minh Hương.
A, Natalia, a ty masz prawdopodobnie dwa imiona.
E, tak, zgadza się.
A jakie jest twoje drugie?
Mm, Chła.
Jak?
Chła.
Aha, dobrze. Aniu, może jeszcze najpierw rozpo- rozpocznę rozmowę z tobą. Jak długo mieszkasz w kraju? Ile miałaś lat, jak przyjechałaś do Polski?
Mamy dwadzieścia lat, tu przyjechał do Polski.
Młodzieży, jak się czujesz wśród Polaków? Czy są, są sytuacje raczej pozytywne czy negatywne? Jak jesteś odbierana?
No to raczej jestem pozytywnie odbierana, bo często dostaję komplementy na temat moich włosów. <laughs>
Podobasz się chłopakom, jednym słowem.
E, nie. <laughs>
Fajnie. Bardzo, bardzo się cieszymy, że zaszczyciliście nas swoją obecnością, że my też chcemy wam pokazać, że jesteśmy otwarci na, na osoby, które wybierają nasz kraj jako swoją drugą ojczyznę. Jest nam bardzo miło z tego powodu, że skorzystałyście z naszego zaproszenia. I
Ojczyzna jest naszą matką ziemską. Polska jest matką szczególną. Niełatwe są jej dzieje, zwłaszcza na przestrzeni ostatnich stuleci. Jest matką, która straciła swych najlepszych synów. Niektórych po latach cierpień i tęsknoty jednak odzyskała. Rozmowę z tymi, którzy wrócili do ojczyzny, przeprowadzi pani Jolanta Piekarska. Powitajcie Państwo gorąco rodzinę Kulikowskich.
Przybyliście z Irkucka. Jesteście Polakami.
Wszystko w naszej festiwalowej scenie.
Jesteście Polakami.
Zanim zaprosimy Państwa do oglądania wystaw, degustacji potraw i indywidualnych rozmów z naszymi gośćmi, prosimy jeszcze raz na scenę koordynatora programu, panią Jolantę Piekarską.
Proszę Państwa, jak przygotowywałam sobie ten program, chciałam imiennie i osobiście podziękować wszystkim, ale wyszła mi z tego taka lista, że stalibyśmy tutaj i dziękowałabym. I dziękowała, i dziękowała. To cały sztab ludzi dobrej woli, nauczycieli, rodziców, uczniów, pań z Koła Gospodyń Wiejskich. Naprawdę wspólna akcja, wspólne zjednoczenie przy takiej imprezie było niesamowite. Odzew był fantastyczny. Dziękuję wszystkim serdecznie, którzy w jakikolwiek sposób, choćby najmniejszy, przyczynili się do tego, że ta impreza dzisiaj tutaj się odbyła. Zapraszam serdecznie do oglądania wystaw i do popróbowania potraw. Dziękujemy, do zobaczenia.
To jest Agata fajne.
To jest bardzo dobre.
Nie, ja już nie no ile mogę.
Ale chłodnik jest naprawdę
Okaże się, że jeszcze to trochę. Ja, ja mówiłam, taki zmodyfikowany.